No teraz ze mną nie macie szans. Mój gokart już się grzeje, jest prawie gotowy, silnik chodzi. Robimy teraz wyścig na łapeczkę w górę, bo wczoraj troszeczkę osób z was mnie prześcignęło i kliknęło szybciej łapeczkę, zanim ja dobiegłem do samego końca. To teraz ja będę jechał <laughs> na gokarcie i zobaczymy, czy teraz klikniecie łapeczkę w górę. Ja jestem mega ciekawy. Wyścig rozpocznie się stąd, o, z tego miejsca, aż do tamtąd, czyli taki zakręt i przejechanie kawałek drogi. Czy zdążycie kliknąć łapeczkę w górę? Ścigamy się za 3, 2, 1, teraz go! Go-kartem jadę szybko! Zaraz koniec wyścigu będzie, dojeżdżamy! Zaraz, poczekaj, poczekaj, stój. Prr, stop wyścigu. Co to są za drzwi? Ej, co to za wielkie drzwi? Takich jeszcze nie widziałem w Minecrafcie. Ja tu chciałem się z wami ścigać do samego końca, ale niestety musiałem to przerwać. Ciekawe, kto zdążył kliknąć łapeczkę w górę, tylko teraz są tutaj jakieś wielkie, gigantyczne drzwi i jest tu napisane pou i zobaczcie, jak one są duże, a ja jestem taki mały i słyszę, jakby w nich coś jest. Ej, czy można przez nie przejść? Weźmy to, sprawdźmy. Pamiętajcie o łapeczce w górze, cokolwiek by się nie stało i subskrybujcie kanał z dzwonkiem, a ja tam wejdę. Pamiętajcie o subskrypcji, czerwonym przycisku, ja se sprawdzę, kto subskrybuje. Teraz możecie kliknąć subskrybera, bum! I uwaga, wchodzimy do tych wielkich drzwi, których napisane jest pou. 3, 2, 1, uwaga, idę, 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 idę. Wow, co się stało? Halo? Gdzie ja się pojawiłem? Mamy napisane pou? Ej, jestem w środku w tych drzwi, pou! LOL! Ej, tu jest kuchnia, jak w tej grze u pou. Tu mamy szafki, tu jest pokój, jest ten, nawet patrzcie, jest telefon, łóżko, łóżko pou. I ej, Pou jest, patrzcie, normalnie Pou we własnej osobie, nie wierzę w to, serio? Ej, Pou, ty jesteś słodziakiem moim. Ej, to jest normalny Pou, on nie jest teraz straszny. Siemanko, Pou, jesteś? O, jest, jest, skacze, dobra, czyli mnie słyszy. Okej, podskoczył. Słyszysz mnie, to podskocznij. O, słyszy mnie, dobra, jak powiedziałem skocz, to mnie słyszy. Super, Pou, co chcesz robić? Tutaj mamy jakieś drzwi, weźmy i otwórzmy, ale czekaj, tu nic nie ma. Tu są bloki czarne. Ej, tu nic nie ma. Dobra, myślałem, że to jest jakieś wyjście albo wejście, ale nie, tutaj przejść nie możemy, patrzcie, tu jest zamknięte, bloki czarne. Dobra, no to w takim razie wychodzimy. O, Pou coś pokazał, Pou jest głodny, patrzcie, mamy nad głową Pou jedzenie. Dobra, Pou zgłodniał, chce coś jeść. Ale czekaj, tu jest wyświetlana pizza. Aha, pizza, ale czekaj, pizzy nie wiem. No to poszukajmy, może tutaj będzie pizza. On chce pizzę, wyświetlił jeść, ale tutaj, czekaj, czy ja znajdę tylko, że te szafki są puste i w środku w nich nic nie ma. Pou, czekaj, on gdzieś idzie, dobra, chodźmy za nim, bo on wyświetlił mi pizzę, tylko że tutaj w tej kuchni jedzenia nie ma, to jest mega dziwne, bo jak mam go nakarmić? Czekaj, on coś pokazuje, telefon? Mam zadzwonić do kogoś? A, rozumiem! Zadzwonić po pizzę! No tak, bo pizza jest na zamówienie. Okej, no dobra, no to wybieramy numer. Raz, dwa, trzy, cztery. Tylko nie wiem jaki... Dobra, to kliknę teraz po prostu. Halo? Pizza? Ja chcę pizzę.
Tylko nikt nie odbiera. Pou, <laughs> mamy problem. Zadzwoniłem, ale nikt nie odbiera. Czy ta pizza przyjedzie? Dobra, niby zamówiłem pizzę, naklikałem w ten telefon. O, słyszę dzwonek! Ej, ktoś dzwoni do tych drzwi, ale zaraz, przecież tam nic nie było w środku. Słyszę normalnie, jak ktoś nawala do drzwi. Kto to by mógł być? Czy to pizza? Pou skacze i się cieszy. Dobra, weźmy, zobaczmy. Halo? Ej, chłop od pizzy? Co? Pizzerman? Ej, patrzcie, ma pizzę, wyrzucił mi pizzę. Okej, dzięki, zamknął. Ej, poszedł sobie. Ale jak to możliwe? Przecież jak on wszedł do nas? Przecież pizzę, jak tu... Co jest? Zniknął. Ale tu przecież nie da rady wyjść, przecież tu są bloki, patrzcie. Przecież tu nie da rady przejść. Ej, jak on się tu pojawił? Jak przyszedł Pizzerman? Lol, to było dziwne. Dobra, masz pizzę, Pou, proszę bardzo, możesz sobie zjeść. I co smakuje pizza, Pou? Dobra jest, patrz. O, i zjadł ją całą, dobra, elegancko. Czyli już jest najedzony, zniknęło mu. O, teraz pokazuje prysznic? A, kąpanie, rozumiem. Dobra, teraz musimy iść go po prostu wykąpać. Tylko gdzie to jest kąpanie? Niech on mnie zaprowadzi. Okej, on tutaj musimy iść i go wykąpać. Opiekujemy się Pou w wielkich drzwiach, ale ja się boję, bo jest też nowe, sekretne zakończenie Pou, nie wiem czy wiecie, ale ciekawe co będzie dalej. Dobra, no w takim razie ja muszę go umyć. Tutaj jest prysznic i jest wanna. Dobra, to wezmę mydło. Okej, weźmy wtedy, odsuń się Pou, ja wezmę mydło. Bierzemy mydło. Dobra, mam mydło w rączce, elegancko i teraz musimy go umyć mydłem. Dobra, ciapu, ciapu, myju, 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 po główce, po główce myjemy. O, ile piany! Dobra, teraz on musi wejść pod prysznic. Odkładamy to mydło z powrotem. Okej, wejdź pod prysznic, Pou, pod prysznic zasuwaj. Do środeczka i teraz włączamy. Pum, leci, okej, leci woda i go płucze teraz. Superaśnie, patrzcie, woda na niego leci i się Pou opukuje. Jest! Piana znikła, super! I Pou wykąpany! Dobra, mamy wykąpanego Pou elegancko. I teraz musimy... Czego on wszedł na kibel? Dobra, patrzymy. O fuj! O nie! On się spierdział, nie no, tragedia. Pou, co ty robisz? On chyba zachorował, musimy dać mu leki. Okej, bierzemy leki, tabletki, dlatego że Pou poszedł na kibel i o, pokazuje teraz strzykawkę, że mu coś jest nie tak, widzicie? Tutaj strzykawka. Dajemy mu teraz leki, Pou, proszę bardzo, Pou, masz leki. Okej, wziął sobie leki. I teraz, o dobrze, jest, strzykawka zniknęła, dobra, tak jak było wcześniej. O, teraz Pou chce się pobawić, ma piłkę nad głową, dobra, no to chodźmy w takim razie pograć piłkę. To jest jego pokój zabaw i mamy różne zabawki, ale on chce pograć piłką, no to bierzemy piłeczkę taką, okej, ma piłkę i dawaj sobie rzucamy piłeczką. O, wyrzucił mi, patrzcie, i możemy sobie porzucać piłeczką, pum. A co tu masz w skrzynce? Wow, ej, on ma piłki moje, patrzcie! SmileSlow Team, ej, to jest moja piłka! Też takie mam w ogóle na sklepie. Takie rzeczy nie tylko są też na moim sklepie, prawdziwym, w prawdziwym życiu, gdzie poduszki są, koce, zeszyty, frisbee, aż mi się język plącze, kubki i breloki i wiele więcej, naklejki nawet na moim sklepie smileslow.pl. Zapraszam was na mój sklep, pierwsza w opisie. Do każdego zamówienia wrzucam nowe zdjęcia, gdzie byłem wakacyjnie w Dubaju i tam są moje prywatne zdjęcia, które dorzucam do każdego zamówienia. Dobra, a teraz Pou, okej, mamy sobie porzucać piłkę. Pou, masz, rzucam ci piłkę, biorę teraz sobie drugą, rzucam kilka, pół, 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 rzucamy sobie, ale mu Dużo piłek. I teraz SmileSlow Team odrzucam i patrzcie, jak te piłki fajnie lecą. Huhu, SmileSlow Team, fajne masz piłki, oh yeah. Dobra, i masz kolejną jeszcze, o, dobra. I czekaj, czekaj, on idzie gdzieś dalej. On idzie tutaj z piłką, no idziemy dalej, rzucam ci piłeczkę tutaj. O, już chyba nie chce grać, dobra. Zniknęła mu się piłka, czyli on już grać nie chce. Gdzieś podchodzi, czekaj, czekaj, co tu, on idzie teraz dotąd. Ej, kamera jest? Nie widziałem tej kamery, mam ją zabrać? Dobra, biorę kamerę, wziąłem kamerę, patrzcie, mam tutaj kamerę, dobra. Ale czekaj, coś mi to dziwnie wygląda. Zaraz, zaraz. Ta jedna szafka jest bardziej wsunięta do tyłu. Te szafki są prosto, ale ta szafka jest w tyle. Co tutaj jest? Czekaj, czekaj, za tymi coś... Ej, tam coś za tymi filiżankami jest! Za tymi naczyniami. Czekaj, wezmę to, rozwalę. <gasps> Drzwi! Z kłódką! Ej, lol, tego nie widziałem! Ole jazda! Ale niestety zamknięte. Potrzeba kluczu. Jest kłódka z tego, złota, a to ciężko otworzyć. Dobra, nie mam klucza. Pou, gdzie jest klucz? Pokaż mi, gdzie jest klucz? Gdzie jest klucz? Gdzie jest klucz? Pou, gdzie jest klucz? Skacze. Podchodzi tutaj do toalety. Czy ja mam tą kamerę? A co ja mam A, rozumiem! Ja mam tą kamerę wrzucić do toalety! I to będzie Skibidi yes, yes, pop, pop. Ej, to był kameraman i Skibidi toalet, nie wiem, czy pamiętacie. <laughs> Dobra, to weźmy to, wrzućmy do toalety. 3, 2, 1 i pum! Okej, rzuciłem je w toalecie. I patrzę, o, co jest? Głowa się pojawiła! Skibidi wyskoczył! <gasps> Wyrzucił mi coś. Dostałem coś, czekaj. Rzucił mi klucz, ale gdzie on jest? On gdzieś spadł. Ej, Skibidi! Klucz gdzie jest? Klucz gdzie? Nie widzę klucza, o nie. On gdzieś go rzucił i... A tu jest, dobra. <laughs> Okej, tu jest ten klucz. Dostałem klucz od Skibidi Toilet. Lol, serio? No i teraz mogę przejść przez te drzwi. Szybko idę zobaczyć przez te drzwi. Uwaga, otwieramy. Jest, otworzyła się kłódka. I mogę przejść dalej. Uciekamy. Dobra, Pou, to ja się z tobą żegnam. Na razie, papa, Pou. Pou? Ej, co się stało? Pou urósł jakby. Ej, on jakiś wielki się zrobił. No na razie, Pou, papa. Ja lepiej sobie idę. Dobra, wiecie co? Uciekam od Pou. Idziemy teraz tutaj. Przeszedłem, uciekłem, bo Pou, wiecie, robi się mega dziwne, abym lepiej chciał stąd uciec po prostu. Dobra, mamy jakiś węgiel teraz. Widzę kolejne drzwi, żelazne, ale niestety są zamknięte. Dobra, żeby przejść, potrzeba dźwigni albo półpłytkę, żeby te drzwi się otworzyły. Poszukajmy. Mamy tutaj dużo węgla. Jest jakaś skrzynka. Kilof. A, mam kopać ten węgiel. Dobra, czaję. Musimy rozkopać węgiel, żeby znaleźć dźwignię albo coś otwierającego te drzwi. No dobra, no to kopiemy w takim razie tutaj, czy coś zobaczę. Ale ja nie jestem żadnym robotnikiem, żebym to siedział tutaj i kopał, jak mi się nie chce. No, mi się nie chce tego kopać. O, czekaj, coś widzę. Ej, jest, znalazłem, dobra. O, łatwo, okej, mam dźwignię, dobra, znalazłem dźwignię, dobra, mamy. Okej, jest dźwignia, idziemy teraz otworzyć te drzwi. Szybko postawmy sobie tutaj... Co to mnie uderzyło? Nie, myślałem. Dobra, teraz stawiamy sobie dźwignię. Okej, drzwi otwarte, idziemy dalej. O nie, Pou. O nie, co ty tu robisz? Czerwone oczy zmienił. Ej, Pou, zmieniłeś się. Pou, tu tobie broda wyskoczyła. Jakie oczy on ma? O, Pou się zmienił, jest coraz to straszniejszy. Ale <gasps> ile jedzenia! Co Jest mnóstwo jedzenia. Ej, pierwszy raz widzę tyle jedzenia. Pou? Czy ja mam ciebie teraz nakarmić? O nie, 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 nie. A napisał, dobra. Nakarm Pou. Okej, musimy jego nakarmić tym jedzeniem. Ale się boję, że jak ja go nakarmię, to on może urosnąć, on będzie jeszcze większy. No, weźmy to jedzenie sobie, rozwalmy i musimy go po prostu nakarmić. Bierzemy to jedzenie. Banan, ser, ciastko, ryba, mięso. Dobra, no to wziąłem to, kurczaka i teraz go karmimy. Dobra, masz tu jabłko, czekaj, to wyrzucę. Masz jabłko, masz banana, jak on sobie je. Czekajcie, tutaj dam sobie ciastko, sera, kurczaka bardziej, tego sobie tutaj dam i rzucę mu. Okej, rzucamy mu banana, masz. Kurczaka, jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, jaką szybko wsuwa, patrzcie. Kolejny raz zjadł banana, sera, ciasto. Okej, Pou, czy tyle ci wystarczy? O, ale dużo zjadł. Kiwa, że nie, jeszcze więcej? Jeszcze mam go dalej karmić. No nie, przecież on to teraz wszystko zje. Dobra, bierzemy ciasto, marchewkę, rybę. Patrzcie, ile rzeczy ja biorę i iloma rzeczami ja muszę go nakarmić. Dobra, może tyle będzie chciał. Dajemy teraz znowu mu arbuza, marchewkę, precle, kurczaka, jednego, drugiego, ciasto, jedne, drugie, trzecie. Dobra, Pou, ile jeszcze jedzenia? Wow, Horus, o nie! Pou, Pou, zostaw mnie, nie jedz mnie, Pou, nie, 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 ja uciekam, uciekam do Horusa, Horus będzie jeszcze chciał mnie zjeść. Pou, ja nie jestem jadalny, trzeba, mamy przejść dalej, dobra, uciekam, uciekamy, zwijamy, zwijamy. Dobra, co to jest? O nie, jakiś parkour do przeskoczenia. Muszę jak najszybciej się stąd uciec, nie, Pou, zostaw mnie! W nogi, w nogi, w nogi, tu jest kłódka. O nie, kłódkę mamy, muszę jakoś to przeskoczyć. A nie, czekaj, mam klucz, mam klucz, mam klucz, otworzę to. Jest, otworzyłem, dobra, dobra, uciekam, uciekam, szybko, dalej, dalej, dalej. Ja muszę szybko uciec. Musimy zrobić teraz parkura, uważajmy, nie spadnijmy. Tutaj na dole jest, nie wiem co to jest, jakieś coś brązowego płynie na dół. Słyszałem coś. O, Pou idzie, Pou rozwala. Pou nadciąga, on idzie coraz to bliżej. Ja w ogóle dzisiaj ubrałem się, nie wiem czy wiecie, ale ja się też ubrałem jak Pou. Też ubrałem się na brązowo, mam jego koszulkę, nawet Pou. I patrzcie, też jestem dzisiaj taki Pou, nie? Kliknijcie łapeczkę w górę i też wpadajcie po moje rzeczy na sklepie. Smileslow Team, smileslow.pl, pierwszenia w opisie, mam fajne takie czapki z siateczką z tyłu. I też możecie mieć siateczkę tak jak ja, ale nie tylko, są też naklejki naszych postaci na przykład takie. I niedługo będą też jeszcze nowe naklejki. Dobra, ale teraz weźmy szybko, uciekajmy. Wziął teraz tu, tutaj, okej, muszę... O nie, pajęczyna do przejścia, to mnie spowolni. O, Pou może tu iść poważnie, Pou idzie! Idzie Pou, a ja jestem w pajęczynie! O nie, powolno to przechodzę! Bo pajęczyna tak jest, że ona się lepi, a Pou już idzie, coraz to bliżej jest Pou. Patrzcie, nadciąga, on to rozwala, wszystko zjada i już idzie. On chce mnie zjeść, bo jestem dobrym przysmakiem dla niego. Ja idę powoli, powoli, bo pajęczyna, szybko zwiewamy! Pou jak skacze, patrzcie, o to przechodzi! O, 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 w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, idzie z Pou za mną. A, prawie bym spadł. Tu była drabinka, dobra, uratowała mnie. Szybko przeskoczmy teraz. Jest, przeskoczyłem, Pou nadciąga, idzie po mnie. Teraz co to? O fuj, ja muszę tu wejść! O nie, tylko nie to! Fuj, ja muszę wejść w to brązowe.
O, dobra, wchodzimy. 3, 2, 1. O nie, tylko nie to, co to jest brązowego. Nie chcę wiedzieć, o takie niebieskie, zmienia się na biało-niebieskie. Ej, czemu to tak się zmienia? Jakaś to jest woda jego, tego pou. Teraz szybko biegniemy, zaraz mi powietrze się skończy. A tam widzę niebo! Niebo tam widzę, biało, niebo! Płyniemy do nieba. Serio? O nie, padnę zaraz! <gasps> Tracę powietrze! Nie wiem, czy dam radę, nie wiem, czy dam radę. Płyń, SmileSlow, płyń! <gasps> Powietrze, powietrze! <gasps> No nie, pół serduszka! Pół serduszka, patrzcie! Pół serduszka, o chłopie, yo! Dobra, regenerują mi się, regenerują mi się, ej, prawie bym to padł. Dobra, szybko płynę dalej, płynę dalej! <gasps> Płynę dalej, powietrza brak! O nie, najgorzej, ale bym prawie padł, widzieliście to? Idziemy teraz, musimy to przeskoczyć. Teraz szybko przeskoczyć. O nie, fuj, co ja wszedłem! O nie, coś lepkiego! Le, coś tu jest lepkiego, nie chcę stąd. Sadzę się piłką, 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 piłką. Okej, postawiłem piłkę, dobra. Teraz tutaj wskakuję na piłkę, na piłkę. A, próbuję wskoczyć jakoś na piłkę. O, jest, dałem radę, dobra, wyszedłem. Muszę to przeskakiwać. Dobra, przeskakujemy teraz. O nie, znowu, kurde, znowu wpadłem. <laughs> Trzeba to przeskoczyć. Ej, to nie jest takie łatwe. Jeszcze raz, uwaga. Hops, dobra, przeskakuję, biegnę, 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 biegnę. Uuu, jest, dałem radę, przeskoczyłem. Dobra, dałem radę, ale to było diamentów w ogóle. Pou idzie, idzie. Ja bym to chętnie sobie wykopał. Mam kilofa? O, przy okazji sobie elegancko wykopię diamenty. <laughs> Se zabiorę mu. Biorę se emeraldy, złoto, emeraldy, diamenty kolejne, kolejne. Tutaj dzięki pou. Przy okazji sobie na tym zarobię coś. <laughs> Haha, dobra, wziąłem kilka, ucieka, bo on już tu ciąga, on tam jest. Teraz szybko uciekamy, uciekamy, to jest jakaś skrzynka. Mamy zbrójkę diamentową, okej, biorę zbrójkę, zakładam ją. Dobra, nie mam, ej, ja mam się bić z pou? Nie, nie chcę się bić. Czekaj, tu jest jakieś przejście, dobra, idziemy teraz, co to jest? Wow, ale mi wywaliło! Co jest? Ale mi wywaliło do góry! Ej, tam jest moja wioska Smilandia! Tak, do Smilandii, do wioski uciekam w nogi! Uciekamy, uciekamy, uciekamy w nogi, w nogi! Uciekłem, dałem radę! Uciekłem z tego pou! Patrzcie, tam on ma skrytkę, musimy to zapamiętać. Tutaj później wrócimy i go może rozwalimy, albo coś zrobimy innego. Dobra, najważniejsze jest to, że się wydostałem i szybko uciekamy z powrotem do wioski. A wy, widzowie, możecie uciec na mój sklep smileslow.pl po fajne rzeczy, poduszki, koce, czapki, frisbee, opaski na rękę, patrzcie. Różne rzeczy na moim sklepie smileslow.pl. Opaska się zawinie się sama na rękę, o, tak ładnie wygląda. Wpadajcie, pierwsza w opisie.